Moc Emocji to program przeznaczony do pracy nad rozwojem kompetencji emocjonalno-społecznych u dzieci w wieku 6 do 10 lat. Dzięki niemu dzieci rozwiną umiejętności, które przez psychologów i pedagogów są uważane za kluczowe i co najmniej tak samo ważne na początku edukacji jak nauka pisania i czytania.
Materiał dydaktyczny programu został podzielony na trzy poziomy, stosownie do wieku małych użytkowników. Poziom pierwszy przeznaczony jest dla dzieci rozpoczynających przygodę z edukacją, czyli odbywających roczne przygotowanie przedszkolne lub uczęszczających do klasy pierwszej. Składa się z 13 zagadnień. Poziom drugi przeznaczony jest dla uczniów klas drugich i trzecich. Podobnie jak pierwszy składa się z 13 tematów. Są to między innymi umiejętność współpracy, respektowanie zasad, świadome podejmowanie decyzji, sposoby wyrażania emocji, odpowiedzialność, dbanie o zdrowie i bezpieczeństwo. Trzeci poziom przeznaczony został dla uczniów klas trzecich i czwartych. Na tym poziomie kontynuujemy pracę nad wątkami z poprzednich etapów. Oczywiście na poziomie dostosowanym do wieku uczniów, ale realizujemy też nowe zagadnienia, takie jak bezpieczeństwo w internecie, dbanie o siebie i swój czas, wartości i wyznaczanie sobie celów.
Zobaczmy, w jaki sposób wykorzystać program Moc Emocji w połączeniu z monitorem interaktywnym Samsung. Będziemy pracowali w kilku trybach. Praca indywidualna, praca grupowa oraz praca w modelu hybrydowym, mieszanym, czyli takim, gdzie część dzieci znajduje się w naszej sali lekcyjnej, a część łączy się zdalnie do naszych zajęć. W celu połączenia monitora z komputerem możemy wykorzystać dwa sposoby. Pierwszy to połączenie kablowe. Kabel HDMI, który prześle obraz i dźwięk, oraz kabel USB, dzięki któremu będziemy mogli przenieść dotyk bezpośrednio na monitor. Drugi sposób to połączenie bezprzewodowe. Wówczas nie będą nam potrzebne żadne kable, a jedynie sieć bezprzewodowa, którą wykorzystamy do połączenia tych dwóch urządzeń. Niezależnie od wybranego sposobu, w celu połączenia zestawu laptop-monitor wykorzystujemy mechanizmy samego monitora. Importuj, komputer, a następnie wybieramy jedno z połączeń. Po połączeniu na ekranie monitora widzę zawartość mojego komputera. Poszerzam ekran na cały monitor i teraz mogę już przystąpić do pracy z programem Moc Emocji.
Program podzielony jest na trzy części, w zależności od wieku dzieci. Wybierając jedną z tych części, tym samym wybieram ćwiczenia, które zostały do niej zamieszczone. Przykładowo w części pierwszej wybiorę sobie temat czwarty bez słów. Każdy z tematów omówiony jest w bardzo podobny sposób. Na początku dostajemy informacje o zagadnieniach, od których możemy rozpocząć naszą lekcję. Są tutaj tematy, które można wykorzystać w rozmowie z dziećmi. Następnie znajduje się film. Ten film jest jednocześnie wprowadzeniem do dyskusji, która będzie się odbywała na zajęciach. Uruchomienie filmu jest możliwe bezpośrednio z monitora, jak również jego powiększenie. Po odtworzeniu filmu przechodzę do kolejnej części. Teraz rozpoczynają się ćwiczenia interaktywne, które również mogę obsługiwać bezpośrednio z monitora. Zatem powiększenie zdjęć, które znajdują się w aplikacji, wybór odpowiednich emocji, które są dołączone do tych zdjęć. W przypadku poprawnego wyboru usłyszymy sygnał dźwiękowy. W przypadku błędnego wyboru również sygnał dźwiękowy nas o tym poinformuje. I tutaj znowuż przychodzi nam z pomocą monitor. Wszystkie zdjęcia, które znajdują się w programie, możemy wykorzystać wielokrotnie. Jednym z narzędzi, które znajdują się w monitorze, jest narzędzie do przechwytywania fragmentów ekranu. Wykorzystując to narzędzie, mogę przechwycić fragment ekranu, zrobić zdjęcie, a następnie zdjęcie, które wykonałem, zostanie zapisane na tak zwanej rolce, czyli specjalnie przygotowanej przestrzeni, w której program zapisuje materiały z zajęć. Po przechwyceniu jednego zdjęcia mogę zaznaczyć kolejne i podobnie zapisać je na rolkę. I jeszcze jedno, również w identyczny sposób przechwycić i zapisać na mojej rolce. Tym samym po wykonaniu tego ćwiczenia, gdy wrócę do rolki, czyli materiałów zapisanych z lekcji, zobaczę tutaj zdjęcia, które wykonałem w czasie spotkania. Mogę wracać wielokrotnie do tych zdjęć, mogę je jeszcze raz odtworzyć, jeszcze raz wykonać. Tym razem dzieci powinny nazwać emocje, nie mając już podpisów w postaci interaktywnych podpowiedzi. Rolka umożliwia mi przewijanie, zatem gdy jedna część rolki się skończy, Wywołuję następną po to, żeby kolejne ćwiczenia mogły się na niej znaleźć. W momencie, gdy na ekranie znalazły się zdjęcia zapisane przeze mnie w czasie pracy z aplikacją, mogę teraz przygotować na bazie tych zdjęć nowe ćwiczenie. Gdy przechwyciłem zdjęcia z aplikacji i zapisałem je na rolce w monitorze interaktywnym, mogę teraz poprosić, aby dzieci podchodziły kolejno do monitora i zapisywały emocje, które widzą na rysunkach. Zatem mogą się pojawić takie stwierdzenia jak radość, uśmiech, smutek, żal. Mogą również dzieci zamiast opisywać te emocje, narysować buźkę. Buźkę uśmiechniętą, smutną, zawstydzoną. Te wszystkie informacje monitor pozwala gromadzić. Może to być też wstęp do dyskusji, którą rozpoczniemy z dziećmi na temat tych zdjęć, które zapisaliśmy. Zatem dzięki temu, co zostało zamieszczone w monitorze, dzięki narzędziom, które posiada monitor, możemy dowolnie moderować dyskusję, którą zaplanujemy w trakcie wykonania tego ćwiczenia. Po wykonaniu tego ćwiczenia wszystkie informacje naniesione na monitor zostają zapisane i gdy zakończymy nasze zajęcia, możemy takie informacje wysłać, wyeksportować do wszystkich, którzy brali udział w spotkaniu, na przykład poprzez pocztę elektroniczną, poprzez specjalnie przygotowany dysk sieciowy, na którym gromadzimy swoje materiały, ale również jeśli któreś z naszych dzieci ma ze sobą urządzenie mobilne, takie jak telefon czy tablet, to możemy bezpośrednio na to urządzenie wysłać materiały z lekcji. To wszystko zależy od nauczyciela, od osoby prowadzącej, w jaki sposób te informacje przekaże. My wracamy do naszej aplikacji. Ponownie podłączyłem się do programu Moc Emocji i przechodzę do następnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie, czyli łączenie w pary, również może być przeprowadzone z użyciem monitora.
Nie obchodzi mnie to. Niech sobie robi, co chce. O rany, ja mam już dosyć.
Odsłuchuję nagranie i następnie łączę ze sobą elementy.
Nareszcie się udało!
Po wykonaniu tego ćwiczenia otrzymuję krótką nagrodę, krótką animację, którą mogę zobaczyć również na ekranie monitora. Postać przewodnia, która towarzyszy mi przy wykonywaniu wszystkich ćwiczeń, również może zostać dowolnie zmieniona i wybrana w zależności od życzenia na przykład dziecka. W związku z czym zmiana postaci przewodniej od razu widoczna jest na ekranie. Kolejne ćwiczenie polega na zaznaczeniu poprawnej odpowiedzi. W przypadku, gdy na ekranie znajduje się zdjęcie, a w zasadzie miniaturka tego zdjęcia, mogę je powiększyć i tym samym dzieci słabowidzące będą mogły to ćwiczenie wykonać.
Zaznaczam prawidłowe odpowiedzi, wówczas pojawia się charakterystyczny dźwięk. Gdybym zaznaczył odpowiedź nieprawidłową, program również poinformuje mnie o tym. Kolejne ćwiczenie, które zostało zamieszczone w programie Moc Emocji, to karty pracy. Wybierając kartę pracy, mogę wykorzystać narzędzia zamieszczone w monitorze Samsung. W tym przypadku ćwiczenie polega na pokolorowaniu poszczególnych części wyrażających emocje. Zdjęcie takie, podobnie jak przed chwilką, przechwycę z wykorzystaniem narzędzia, które jest zamieszczone w monitorze, zaznaczę fragment zdjęcia, zapiszę i następnie po przechwyceniu tego zdjęcia mogę przystąpić do jego kolorowania. Zobaczmy teraz proces, jak takie kolorowanie mogłoby wyglądać. Żeby uruchomić na przykład mechanizm pozwalający na pomalowanie tego zdjęcia, przełączę mój ekran w tryb pędzla i wybiorę styl malowania, na przykład akwarela. W tym momencie program, monitor pozwoli mi malować po jego powierzchni z wykorzystaniem dowolnego pędzla. Jeszcze raz połączę się z moją aplikacją. Przechwycę jeszcze raz ten fragment, który chciałbym pomalować. Zapiszę zdjęcie na rolce i teraz mogę już zacząć malować. Od tej chwili już nie będę potrzebował pisaka. Odkładam go i wybiorę pędzel, jeden z tych, które mam dostępne. Następnie wybiorę sobie kolor i za pomocą pędzla mogę pokolorować. Jeśli pędzel jest zbyt gruby, zbyt duży, mogę wziąć troszkę cieńszy, zmienić kolor i na przykład koszulki, które się tutaj znajdują, pomalować, używając pędzle. Dzieci, które biorą udział w zajęciach stacjonarnie, są obecne w naszej sali, mogą podchodzić do monitora i z wykorzystaniem pędzli, tak jak przed chwilką widzieliśmy, pokolorować, pomalować wszystkie postaci. Natomiast dzieci, które uczestniczą w tych zajęciach zdalnie, również mogą obserwować wszystko to, co się dzieje, dzięki temu, że monitor łączy się bezpośrednio z pokojem wideokonferencyjnym. Zobaczmy, jak wygląda taki proces podłączenia zdalnego.
Uruchomię aplikację pozwalającą połączyć się zdalnie i rozpocznę spotkanie wideokonferencyjne. W momencie, gdy uzyskam połączenie, w momencie, gdy dołączą do mojego spotkania zaproszone osoby, rozpocznę udostępnianie ekranu i od tej chwili wszystko, co zaprezentuję na ekranie, będzie widoczne również na komputerach osób podłączonych do pokoju wideokonferencyjnego. Tym samym wszystko, co wykonam również na moim monitorze, będzie widoczne w domach podłączonych dzieci. Dzięki monitorowi Samsung część kart pracy, które są zamieszczone w programie Moc Emocji, można przesłać rodzicom. Zobaczmy, jak to zrobić. Po uruchomieniu karty pracy wybieram ten fragment, który chciałbym wysłać rodzicom. Najpierw zmniejszam zawartość ekranu, a następnie dzięki narzędziu zamieszczonemu w monitorze wybieram fragment ekranu, zapisuję i po zapisaniu ten widoczny na monitorze fragment ekranu mogę wysłać do rodziców. Dzięki opcji Eksportuj wybieram jedną z metod przesłania tej karty, na przykład poczta elektroniczna. Wprowadzam adres e-mail rodzica lub rodziców i po wprowadzeniu wysyłam. Od tej chwili zadanie, które dzieci mają wykonać, znajduje się już w poczcie elektronicznej rodzica. Jak widać, oprócz ciekawej, bliskiej dzieciom tematyki, Moc Emocji daje prowadzącemu zajęcia skuteczne i atrakcyjne narzędzie do pracy, zapewnia różnorodność form i metod pracy zgodnie z zasadami dydaktyki. Polecam wykorzystanie programu Moc Emocji w Państwa placówce, szczególnie na urządzeniu Samsung Flip 2.